Wrong Turn z 2003 roku to amerykańsko-niemiecki survival horror, który swą konwencję zaczerpnął z kultowego Just Before Dawn z 1981 roku. Wrong Turn cieszył się dużą popularnością ze względu na atmosferę zaszczucia, lokalizację, jaką stanowiła leśna gęstwina, ciekawych antagonistów w postaci zmutowanych redneków kanibali, a w końcu dzięki soczystym scenom gore. Film doczekał się aż 5 sequeli, a w 2021 roku otrzymaliśmy jego reboot o polskim podtytule Geneza. Z tej strony Karaj z kanału horrorshowPL, zapraszam Was do recenzji rebootu Drogi bez powrotu. Grupa przyjaciół udaje się na wycieczkę do amerykańskiego lasu szlakiem Appalachów. W pewnym momencie, jak to bywa w horrorach, zbaczają ze szlaku, by odnaleźć ukryty w lesie fort z czasów wojny secesyjnej. Był to błąd, bo okolica jest usiana pułapkami oraz czającymi się pośród kniei zamaskowanymi ludźmi lasu. Grupa zostaje uprowadzona do tajemnej osady w środku buszu, gdzie będą musieli odpowiedzieć za swoje przewinienia. Zacznijmy od naszej zbieraniny, która wyrusza do lasu. Mamy tutaj bohaterów białych, mamy czarnego, latynosa, hindusa i parę gejów. Brakuje tylko osoby niepełnosprawnej i Oskar byłby murowany. Nasza ekipa szwenda się po lesie i gdy postanawia zboczyć ze szlaku, ktoś zrzuca na nich ze zbocza wielką kłodę drewna, co zasiewa w nich ziarno niepewności, czy aby przypadkiem ktoś na nich nie poluje.
What is that?
Wkrótce jeden z bohaterów wpada w sidła i w istocie okazuje się, że polują na nich zamaskowani myśliwi. Zatrzymajmy się chwilę przy ich wyglądzie, bo to w sumie największy spośród niewielkiej ilości plusów tej produkcji. Myśliwi ci wyglądają jak leszy znany z gry Wiedźmin. Strój stworzony z gałęzi, liści i futra, który pomaga wtopić się w leśną gęstwinę, a w miejscu głowy maska zrobiona z czaszki rogatego zwierzęcia. Robi to robotę. Gorzej już jednak, gdy dowiadujemy się, kim są ci myśliwi. Nie chcę tutaj za dużo zdradzać, ale antagoniści nie mają zbyt wiele wspólnego ze zmutowanymi redneckami, kanibalami, jakich znamy z części pierwszych.
To zupełnie inny pomysł i szczerze powiedziawszy niespecjalnie mnie przekonuje. Krwawych scen również jest tu jak na lekarstwo. O ile jedynka słynęła z wybornego gore soczystego, które dawało niezłą satysfakcję, to tutaj jest ich zaledwie garść, jak rozbijanie czaszki czy wydłubywanie oczu i czuć spory niedosyt. Wracając do naszych bohaterów, to typowe mieszczuchy, milenialsi, hipsterzy, uzależnieni od smartfonów. Do tego, jak wspomniałem, ekipa jest różnorodna etnicznie i znajdują się w niej osoby homoseksualne. Zatrzymajmy się na chwilę przy tych gejach. Ich homoseksualizm został wprowadzony do filmu na siłę. Nic on nie wnosi do fabuły, postacie te są ukazane stereotypowo i stanowią w zasadzie mięso armatnie, które szybko zostaje wyeliminowane. Ja rozumiem, że w kinie coraz częściej będą się pojawiać wątki homo, ale tutaj jest zrobione to po prostu źle. Rzućcie okiem na moją recenzję horroru Spiral, gdzie wątek homoseksualny został użyty umiejętnie i z taktem. Tak więc już w pierwszej lokalnej spelunie nasza kolorowa zgraja niespecjalnie przypadnie do gustu miejscowym sączącym jakieś tanie szczyny i dojdzie do drobnej sprzeczki. Prawdziwy horror jednak zacznie się dopiero w lesie.
Y'all ain't from around here, are you?
Film nie jest tragiczny, da się go oglądać, choć co prawda z oryginalną serią nie ma nic wspólnego. I tutaj należy się duży minus, bo to po prostu chwyt marketingowy, aby tą fabułę podłączyć jakby pod całą serię Drogi bez powrotu. Niemniej jednak pierwsze minuty filmu, gdzie bohaterowie są zaszczuci i ścigani przez antagonistów w futrach i czaszkach, są nakręcone umiejętnie i nawet robią robotę. Ujęcia z subiektywnej kamery i sugestywne kąty budują klimat, a kilka scen, jak ukryta postać ujawniająca swoją obecność czy drzewo otwierające oko, sugerują, że będziemy mieć do czynienia z dobrym straszakiem. Niestety, im dalej w las, tym więcej bzdur. Największą bolączką tego filmu są pewne rozwiązania fabularne z drugiej połowy. Już pal licho ta leśna społeczność ukrywająca się w jakiejś tajnej wiosce przed współczesnością i przed technologią. Ale targowanie się dwójki bohaterów z dzikusami o własne życie i tego konsekwencje są nakręcone bez wyczucia, za to pozostawiają uczucie zażenowania i absurdu. Przemiana protagonistów po prostu wypada nieprzekonująco i groteskowo.
Wrong Turn Geneza to film nierówny. Jego scenarzysta Alan B. McElroy, który lata temu dał nam pierwszą część, za bardzo popłynął ze scenariuszem, tworząc film nieprzekonujący i po prostu durny, ale nakręcony poprawnie z kilkoma niezłymi momentami. Ode mnie dostaje 5 na 10. To już wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam podobał się reboot Drogi bez powrotu. Pamiętajcie także, żeby zasubskrybować ten kanał i widzimy się następnym razem.